Dzień dobry, drogie i drodzy. Nazywam się Joanna Sobesto, a to już dziewiąty odcinek podcastu o przekładzie literackim, Gdzie autor nie może, tam tłumacza pośle. Ostatnio opowiadałam o wierszu Josifa Brodskiego Bośnia Tune, jego dwóch przekładach na język polski oraz swoistej uniwersalności, właściwie takiej smutnej aktualności zawartego w nim przekazu. Dzisiaj natomiast, zgodnie z wieloma zapowiedziami, które padały do tej pory, chciałabym odpowiedzieć na rozproszone pytania, które zadawaliście mi przez ostatnie miesiące. Nie uda mi się oczywiście odpowiedzieć na wszystkie, które do mnie dotarły e-mailem i tutaj w komentarzach, i też gdzieś w prywatnych rozmowach. Natomiast chciałam podziękować wszystkim, którzy nawiązali ze mną kontakt w tej sprawie, wszystkim, którzy wyrazili się ciepło o całej inicjatywie. Dzisiaj odpowiem na takie pytania, które po części podsumowują tematykę dotychczasowych podcastów, a troszkę ją też rozszerzają. Bardzo chciałam opowiedzieć więcej o przekładzie audiowizualnym. Dzisiaj w ramach Q and A będzie taka okazja, że poświęcę trochę miejsca y, przekładom tytułów filmów. Natomiast y, najważniejsze być może pytanie, y, które padało, niezmiernie mnie to cieszy, dotyczyło przyszłości całej inicjatywy i tego, co dalej. Czy rzeczywiście cokolwiek dalej powstanie, w jakim języku, w jakim zakresie i w jakiej częstotliwości. Odpowiem także na to pytanie na końcu. Natomiast y, chciałabym zacząć od pytań mniej dramatycznych i bardziej związanych z tematyką y, samego podcastu. Y, pierwsze z nich y, od pani Magdy. Po co czytelnikowi tłumacz, jeśli ktoś nie zna danego języka obcego, jak ma rozpoznać jakość tłumaczenia i jak może go ona obchodzić? Poniekąd rozmawialiśmy już o tym, natomiast wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę na to, że rzeczywiście odeszło się już w namyśle nad przekładem od takiego bardzo jasnego definiowania relacji nadrzędnej między oryginałem a przekładem. To znaczy myślę sobie, że nawet nie znając języka oryginału, możemy stwierdzić, czy dany tekst jest napisany polszczyzną ładną, to złe słowo, ale otwierającą rozmaite konteksty, staranną, a może zupełnie wybijającą nas z takich czytelniczych przyzwyczajeń. Myślę, że to nie tyczy się zresztą tylko warstwy językowej, ale też chociażby wydawniczej, redakcyjnej. Mamy na rynku sporo źle zredagowanych książek. Także myślę, że to pytanie o staranność, o jakość przekładu i o jakość wydania nie zamyka się tylko i wyłącznie na kartach tej książki. Można to też zauważyć chociażby w trakcie promocji. Pytanie, jak może obchodzić nas jakość tłumaczenia? Oczywiście ja nie jestem tutaj być może najbardziej reprezentantką najbardziej licznej grupy, to znaczy mnie jakość tłumaczenia obchodzi z wielu powodów, między innymi dlatego, że uważam, że naprawdę nasiąkamy sposobem mówienia, który do nas dociera z różnych źródeł. I tutaj nie mówię tylko o przekładzie literackim, mam na myśli także przekład audiowizualny, każdy inny rodzaj przekładu, każdy inny rodzaj komunikacji, z którą mamy kontakt. Także uważam, że jak najbardziej powinno nas obchodzić. Po co czytelnikowi tłumacz? Małgorzata Łukasiewicz w książce, o której wspominałam, Pięć razy o przekładzie, mówi wyraźnie, że już bardzo rzadko chodzi nam tylko i wyłącznie o to, żeby przybliżyć komuś język, którego ta osoba nie zna. Wiadomo, że mamy do, do dyspozycji coraz częściej, właściwie w, w kieszeni, zupełnie pod ręką, w laptopie, w telefonie komórkowym, aplikacje, które pozwalają nam rozumieć podstawowe komunikaty w językach, których nie znamy. To też jest pytanie etyczne o gromadzenie danych przez te aplikacje. Nie zawsze jest to zupełnie przezroczyste i wiele osób unika też zostawiania takiego śladu w internecie. Natomiast rzeczywiście istnieje taka możliwość. Nie mam jednak wątpliwości, że taka możliwość nie zastąpi realnego kontaktu z pewnym procesem, właściwie procesem twórczym. Myślę, że to jest najważniejsze. Także traktowałabym przekład, działalność tłumacza, tłumaczki jako pewien akt twórczy, z którym możemy obcować, tak jak z każdym innym dziełem sztuki. Drugie pytanie, także od pani Magdy. Czym różnią się między sobą tłumacze autorów żyjących i już nieżyjących? Myślę sobie, że to nie jest do końca dobry sposób ym, rozdziału tłumaczy. To znaczy, wydaje mi się, że rzadko kiedy możemy powiedzieć, że zajmujemy się tylko tymi pisarzami i pisarkami, którzy już nie żyją. To się też oczywiście zmienia w, w czasie. Ym, myślę sobie, że nie ma też jasnej odpowiedzi. To znaczy, yy, myślę, że jest i łatwiej, i trudniej, jeśli ma się dostęp do autora w jakiś sposób. Łatwiej, bo przynajmniej w teorii można się z tym autorem, z autorką skontaktować i zapytać, ale ta komunikacja nie zawsze jest możliwa, a nawet jeśli jest możliwa, to nie zawsze jest owocna. Istnieją też takie przypadki pisarzy, którym wydawało się, że znają absolutnie wszystkie języki na świecie i poprawiali tłumaczy i tłumaczki z języków, których sami nie znali. Słynął z tego Milan Kundera.
Zdarzały się też takie przypadki, i tutaj mówi się czasami o pierwszych przekładach na język polski powieści Susan Sontag, że pracę tłumacką powierzano osobom, które były przyjaciółmi autora, autorki, albo przynajmniej za takich uchodziły i dlatego decydowały się przekładać te utwory, nawet jeżeli brakowało im albo kompetencji, albo czasu, albo serca, albo czegokolwiek innego, żeby ten tekst przełożyć rzetelnie. Ja znam też taki przykład z własnych badań, to znaczy Katherine Mansfield, którą zajmowałam się przy okazji pracy magisterskiej, została przełożona na język polski w roku publikacji swojego wiersza tysiąc dziewięćset dziesiątym przez Floriana Sobieniowskiego, który uzurpował sobie prawo do nadania jej tonu w polszczyźnie i bardzo, ym, bardzo nierzetelny jest ten przekład, można tak powiedzieć. Znaczy to, to jest przekład, który na różnych poziomach dokonuje rozmaitych manipulacji i po prostu wpisuje się w pewną wizję Floriana Sobieniowskiego. To jest bardzo szeroki temat, można o tym poczytać. Zostawię może w opisie link do artykułu, gdzie można o tym poczytać rzeczywiście więcej. Natomiast historia zna takie przypadki, w których tłumacze i tłumaczki manipulowali przekazem autora lub autorki, którzy jeszcze nie byli rozpoznani na danym rynku, w danym kraju, w danym języku i czasami bardzo im pomagali, a czasami można powiedzieć, że robili im niejako krzywdę. Kolejne pytanie, czy współpraca z autorem przy tłumaczeniu pomaga czy krępuje? Znowu myślę, że trudno udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Ja miałam w swojej niezbyt bogatej dotąd karierze okazję raz współpracować z autorką tekstu. Był to tekst naukowy, autorka znała także język polski. Była to współpraca bardzo owocna i bardzo miła i do dzisiaj jestem autorce niezwykle wdzięczna za wszystkie uwagi, sugestie. To rzeczywiście niezmiernie pomaga, jeśli dana osoba jest zaangażowana w pracę także na dalszym etapie. W taką bardzo życzliwą pracę, ponieważ ta komunikacja przebiegała w niezwykle miły sposób. Natomiast myślę sobie, że może być różnie i polecam z jednej strony przyjrzeć się ankietom, wywiadom, podcastom publikowanym przez Stowarzyszenie Tłumaczy Literatury. Oni często wspominają o warsztacie poszczególnych osób. Polecam też dwie książki. Później pojawi się jeszcze takie pytanie o książki, które <laughs> polecam, więc teraz właśnie polecam dwie. Przejęzyczenie Zofii Zaleskiej, które zostało wydane w wydawnictwie Czarne, oraz Adama Pluszki w tej i we w te. To są publikacje, które mają już kilka lat i stanowią takie wywiady z żyjącymi tłumaczami i tłumaczkami na temat ich profesji, na temat języka, na temat poglądów na rozmaite kwestie. Bardzo przyjemna lektura, zwłaszcza dla kogoś, kto do tej pory nie miał okazji zetknąć się z przekładem, nie miał takiej refleksji nad przekładem. Myślę, że to naprawdę świetny początek jakichś dalszych poszukiwań. Tak jak wspomniałam, pojawiło się też pytanie o książki, które polecam i tutaj chciałabym jeszcze na marginesie powiedzieć, że Andrew Chesterman, taki współczesny przekładoznawca z nurtu Translator Studies, czyli skupiający się właśnie na osobach, które tłumaczą, przy okazji mówienia o socjologii przekładu wyróżnia też taki nurt badań skupiający się na badaniu tekstów fikcyjnych, tekstów powieści, w których pojawia się postać tłumacza lub tłumaczki. I rzeczywiście zaczęłam się nad tym zastanawiać i trudno znaleźć takie teksty w języku polskim. Niewiele mamy polskich powieści, w których prestiżowym zawodem czy zawodem uznany za wystarczająco godny reprezentacji byłby zawód tłumacza czy tłumaczki. Myślę o tym też w kontekście seriali czy filmów. To takie raczej otwarte pytanie zostawiam, czy, czy przychodzą Wam do głowy filmy lub seriale, w których główną bohaterką, bohaterem byłby tłumacz lub tłumaczka? W serialach współcześnie szuka się często takich zawodów, które są z jednej strony niezwykłe, może artystyczne, ale z drugiej strony też kojarzą się z pewnym prestiżem, więc y, warto zastanowić się nad miejscem ewentualnej tłumaczki lub tłumacza w, y, właśnie w tej panoramie. Natomiast chciałam polecić taką książkę wydaną przez wydawnictwo Lokator. Książka nazywa się Trado i jest przekładem. Jest takim trzyczęściowym esejem właściwie, zapisem pewnej praktyki tłumaczeniowej między dwiema poetkami, Rumunką Swietlaną Czerszten i Szwedką Ateną Farozad. One poznały się na warsztatach tłumaczeniowych w dwa tysiące dwunastym roku i przetłumaczyły nawzajem swoje debiutanckie książki, nie znając języków oryginałów. Także możemy się spodziewać, że to tłumaczenie opierało się na długotrwałym procesie myślenia, um, rozmowy, dyskusji, prawda? Um, Wymiany doświadczeń. I Trado niejako powstało później, jako kontynuacja ich relacji, ich współpracy.
To jest takie, taki z jednej strony esej, z drugiej strony takie dwa poetyckie teksty. Bardzo polecam tę książkę. Ona została wydana w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kolejne pytanie dotyczyło wydawnictwa Tajfuny. Brzmiało tak. Bardzo mnie zajmuje eksperyment wydawnictwa Tajfuny wydawania po polsku literatury japońskiej. A gdyby była zapośredniczona poprzez przekład angielski, ile takich zapośredniczeń byłoby dozwolonych? Najpierw o samych Tajfunach. Tajfuny rzeczywiście przede wszystkim wydają literaturę japońską, ale właśnie teraz ma się ukazać Ministerstwo Moralnej Paniki w przekładzie Mikołaja Denderskiego. Jest to zbiór opowiadań singapurskiej pisarki. Także, tak jak zawsze wydawnictwo Tajfuny deklarowało, zajmują się wschodnią. Do tej pory rzeczywiście były to głównie przekłady z języka japońskiego, dlatego że osoby zaangażowane w pracę wydawniczą, twórczynie wydawnictwa są filolożkami japońskimi i właśnie w kulturze Japonii się specjalizują. Jak y, piszą na swojej stronie, dbamy o każdą naszą książkę, nad każdym tekstem pracujemy tak samo dokładnie i rzeczywiście można ten czas zobaczyć. Nawet na przykładzie pięknej książki y, Gorączka Złotych Rybek, y, co niezmiernie mi się podobało w tej książce, to nie tylko to, że jest pięknie wydana i introligatorsko jest absolutnym majstersztykiem, ale też to, że posiada przedmowę napisaną przez Karolinę Bednarz, która jest y, założycielką wydawnictwa Tajfuny. Książka jest przetłumaczona przez y, Annę Wołcysz, która jest wspólniczką y, Karoliny Bednarz. I rzeczywiście y, autorki tej publikacji przybliżają z jednej strony kontekst y, czytelnikom polskim, z drugiej strony promują tę literaturę, którą uważają za wartościową i też piszą na swojej stronie w ramach pewnego manifestu, że ich księgarnia jest księgarnią kuratorską, czyli decydują się na publikowanie tylko tego, co same uznają za wartościowe. I ostatnie pytanie, o którym chciałabym pomówić, czyli dostałam takie wyzwanie, pytanie o dziesięć najlepiej i najgorzej przetłumaczonych tytułów filmów. Ja nieco je zmienię, ponieważ to byłoby bardzo subiektywne. Zastanawiałam się zresztą nad tym i stwierdziłam, że wolę chyba opowiedzieć o pewnych strategiach, które można wyróżnić w ramach przekładów tytułów filmów. I myślę, że można powiedzieć o takich trzech typach. Z jednej strony mamy do czynienia z tłumaczeniem dosłownym, które kończy się różnie. Mamy czasem do czynienia z bardzo daleko idącą interpretacją, która <laughs> także kończy się różnie i bywa obśmiechiwana, ale też ym, ma swoje uzasadnienie. Znaczy należy pamiętać, że tytuł filmu ma de facto ten film sprzedać, ma sprawić, że zostanie on zapamiętany, także nie powinien być zbyt trudny, nie powinien być kontrowersyjny w sposób odrzucający. No i myślę też, że nie powinien być mylący. I tutaj akurat bywa z tym różnie. Ale rzeczywiście y, taką strategię się stosuje, że zostawia się angielski tytuł. Y, czasami tłumaczy się tytuł, ale historia pokazuje, że odbiorcy wolą ten angielski tytuł. Myślę, że tak trochę było z filmem z dwa tysiące siódmego roku Into the Wild, który nosił polski tytuł Wszystko za życie, ale wydaje mi się, że ten, że ten tytuł Into the Wild funkcjonował bardziej w kulturze przez jakiś czas. No nie będę oczywiście mówić o, o Dirty Dancing ym, czy o Szklanej Pułapce ym, albo o Pulp Fiction, ponieważ o nich też można bardzo dużo poczytać i jest wiele naukowych opracowań tych tytułów. Ja pomyślałam o takich kilku, które przyszły mi do głowy, y, bardzo współczesnych. Przede wszystkim pomyślałam sobie właśnie o tym, że tytuły powinny być komunikatywne i powinny być jednoznaczne, nie powinny wprowadzać w błąd. Powinny też być proste, ale czasami to się obraca przeciwko nim. To znaczy, jeżeli wpiszemy sobie chociażby na Filmwebie film pod tytułem Apartament, to wyskoczy nam ich kilka, wydaje mi się, że siedem, naliczyłam siedem, z różnych języków. Z jednej strony mamy Apartament z dwa tysiące piętnastego roku, jest to polski dokument o papieżu Janie Pawle drugim. Z drugiej strony mamy komedie romantyczne i komedie obyczajowe, Big Stone Gap z dwa tysiące czternastego roku, The Penthouse z dwa tysiące dziesiątego roku. Mamy też horrory. Horror azjatycki z dwa tysiące szesnastego roku, yy, horror hiszpański z dwa tysiące szóstego. Yy, mamy francuski film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku L'Appartement i to jest film psychologiczny. I mamy też film Wicker Park, yy, romans, dramat z dwa tysiące czwartego roku, produkcji amerykańskiej. I właśnie y, bardzo dawno temu już oglądałam Wicker Park i pamiętam, że później rozmawiałam z kimś o tym filmie I posługiwałam się polskim tytułem i absolutnie nie mogliśmy się dogadać. Nie mogliśmy dotrzeć do tego tropu Wicker Park. Więc znam też osoby, które na co dzień posługują się tylko i wyłącznie tytułami oryginalnymi albo przynajmniej angielskimi. I rozumiem to, bo rzeczywiście można w pewien sposób um, zabłądzić albo um, mieć utrudnioną komunikację. Myślę sobie jeszcze o takim filmie Lulu Wang z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który po angielsku nosił tytuł The Farewell i opowiadał o przyjęciu zorganizowanym na pożegnanie babci, ponieważ cała rodzina wiedziała o tym, że babcia jest nieuleczalnie chora. Natomiast chciano ją wprowadzić w błąd, nie chciano, żeby się denerwowała, więc pod pozorem ślubu wnuczka zorganizowano go tylko po to, żeby móc się z babcią pożegnać. Więc ten, ten angielski tytuł The Farewell odnosiłby się do tego pożegnania, natomiast polski tytuł Kłamstewko właściwie dokonuje już pewnej interpretacji, prawda? Na pewno nie jest bezpośrednim przekładem tego angielskiego tytułu, jednak wprowadza nam trochę inny kontekst. I, i to kłamstewko nie jest też kłamstwem, czyli w pewien sposób je, w pewien sposób je usprawiedliwiamy, czy też pokazujemy, że jest ono uzasadnione. Przychodzą mi do głowy jeszcze dwa przypadki, kiedy tytułów się nie tłumaczy. Z jednej strony film z dwa tysiące siedemnastego roku, e, The Square. Jest to kwadrat, ale to jest film szwedzki, więc on też w oryginale funkcjonuje jako The Square, ponieważ możemy odnosić to do tytułu pewnej pracy, która w tym filmie jest pokazywana. Film opowiada o dyrektorze Muzeum Sztuki Współczesnej. Jedną z prac prezentowanych właśnie w tym muzeum, czy też na terenie tego muzeum, nie do końca w samym budynku, jest właśnie instalacja The Square. Stąd ten tytuł, ale możemy wykonać taki eksperyment myślowy i zastanowić się, jaki mielibyśmy stosunek do filmu, który nosi tytuł Kwadrat. I z tego samego powodu możemy ym, zastanawiać się, co kierowało y, dystrybutorem filmu Parasite, ym, że zdecydował się na tytuł angielski, a nie na y, tytuł polski, który mógłby brzmieć Pasożyt i przenosić nas dużo bardziej w rejony horrorów czy też y, filmów typu gore. Um, I rzeczywiście czasami jest też tak, że dystrybutorzy dostają pewne wytyczne.
Natomiast należy pamiętać, jaki jest cel tytułu filmu. Po pierwsze, powinien zostać zapamiętany i powinien zostać dobrze skojarzony, powinien dobrze rozeznać grupę docelową, więc warto zawsze myśleć o tym. Warto też pamiętać o tym, że tytuły filmów czasami bazują właśnie na takich bardzo bezpośrednich skojarzeniach, na rymach i też na frazach, związkach frazeologicznych i pewnych terminach, pewnych frazach utartych w języku polskim. I tak myślę sobie o filmie na przykład My Mom's New Boyfriend, który został przełożony na polski jako Centralne Biuro Uwodzenia. Domyślamy się, że jest to komedia i zamiana dowodzenia na uwodzenia sprawia, że tytuł od razu brzmi jakoś tak bardziej znajomo. Brzmi też być może trochę zabawnie. Podobnie sytuacja ma się z, z cyklem Hangover, który po polsku przetłumaczono jako Kac Vegas i dzięki temu myślę, że głęboko wrył się w naszą świadomość, ponieważ gra też z nazwą własną, która w naszym języku funkcjonuje bardzo dobrze. To wszystkie pytania, na które chciałam odpowiedzieć dzisiaj, ale jeszcze się nie żegnam. Muszę przyznać, że pozytywny odbiór cyklu podcastów sprawił, że rozważam kontynuację. Oczywiście w nieco innym zakresie i w nieco innej formie. Na pewno rzadziej, ponieważ to szaleńcze tempo jednego odcinka na tydzień było trudne dla osób, które spędzały ze mną jakiś czas yy, przez te miesiące. Wiedzą o tym, że, że dużo mnie to kosztowało, dawało mi to jednak mnóstwo satysfakcji. Chciałabym jeszcze raz bardzo podziękować za odzew, za ciepłe przyjęcie, za wszystkie uwagi i refleksje. Chciałabym też podziękować za takie uwagi techniczne, ale związane z ważnym problemem, znaczy z problemem dostępności. Pamiętajmy, że podcasty to jest taka forma komunikacji, która nie dla wszystkich osób jest jasna i bardzo dostępna. Myślę tutaj o osobach, które mają pewne problemy z rozumieniem języka polskiego poprzez samo słuchanie go. I dlatego myślę, że nawet w przypadku podcastów warto publikować transkrypcje i ja też się o to postaram. Bardzo chciałabym, żeby ten podcast uzyskał swoją stronę internetową, na której znajdowałyby się skróty każdego odcinka dostępne dla wszystkich. No i szczerze mówiąc, chciałabym też stworzyć jeszcze kilka odcinków. Chciałabym też stworzyć kilka odcinków w innych językach. Myślę tutaj przede wszystkim o angielskim, dlatego że dotarły też do mnie sygnały, że byłam słuchana przez osoby nie mówiące zbyt dobrze po polsku, także domyślam się, że byłam świetną towarzyszką sprzątania i pracy przy biurku.
Także myślę, że najbliższy podcast będzie związany z językiem, będzie prawdopodobnie po angielsku i będzie już w ramach nieco innego cyklu. Natomiast yy, mam nadzieję, że to oznacza, że do usłyszenia. Um, just to let you know, uh, as I mentioned to some of you, um, I really would like to carry on making podcasts. Next time I will try to make it in English, as I know that among us there are people who uh, are listening, um, not knowing Polish, actually. Um, so yeah, I hope it will happen soon, sooner than later. Um, a tymczasem bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia.